Integracja z marketplace'ami przebiega bardzo podobnie z poziomu dostawcy, jak i z poziomu sprzedawcy. Jeśli chcesz wystawić swoje produkty do sprzedaży na B2B Market, to przyjmij rolę dostawcy i zintegruj swoje marketplace'y z poziomu zakładki Dostawca. Dzięki temu będziesz mógł importować produkty na platformę z powiązanych marketplace'ów. Jeśli chcesz sprzedawać produkty z B2B Market, przyjmij rolę sprzedawcy i z poziomu tej zakładki zintegruj swoje konta na Marketplace. Powiązanie kont sprzedażowych pozwoli Ci na szybki eksport produktów z platformy bezpośrednio na Twoje konta sprzedażowe, np. na Allegro czy eBay. Aby zintegrować swoje konto dostawcy na Selleetools z Allegro, kliknij przycisk Uzyskaj dostęp do Allegro. Jeśli jesteś zalogowany w przeglądarce na konto Allegro, to otrzymasz panel z pytaniem o zgodę na powiązanie Allegro z Selleetools. Kliknij przycisk Tak, powiąż. Po wyrażeniu zgody zobaczysz, że Twoje konto Allegro widnieje na Selleetools jako aktywne. Mając już zintegrowane Allegro z poziomu dostawcy na Selleetools, przejdź do zakładki Import. W tym miejscu będziesz mógł pobrać produkty z Allegro na platformę. Jeśli potrzebujesz wsparcia w obsłudze platformy lub masz jakieś pytania, to zapraszamy do kontaktu. Możesz z nami się skontaktować mailowo pod adresem helpdesk@selleetools.com lub założyć ticket bezpośrednio na platformie. Wystarczy wejść w zakładkę Support i z tego poziomu kliknąć przycisk New Ticket i opisać swój problem lub zadać nam pytanie. Jeśli preferujesz kontakt telefoniczny, to w stopce na naszej stronie znajdziesz nasz numer telefonu lub po prostu w zakładce Kontakt znajdziesz również nasz numer telefonu i formularz kontaktowy. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę miłego korzystania z platformy.